Ja pier...
Dobra. Jesteśmy na Przewornie. <laughs> Płetwonurek, płetwonurek numer dwa.
Coś kurwa, pływa, o!
To jest to. O.
Może sobie utopić go?
Ty jego trzeba ten.
Mały stoi zdjęcie.
Jego trzeba wyciągnąć, kurwa.
Ale to normalnie kaskiem pod wodę prawie wpadł.
Kurwa, jego mać. Benzyna się leje, ej, chodźcie, wyciągamy.
To, bez nim
Przed chwilą Łoker, kurwa, nurkował po szyję.
Kurwa ci zdjęcia, rób potem moc.
Koło.
Ja cię pierdolę, ale jajo.
Kluczyk teraz kurwa będziesz miał.
Uh, czekaj.
Kluczyk, chodź.
Szybko. Ej, no nie róbcie jaj. Wyciągamy go.
No jak wyciągamy, no to...
Dwa zdjęcia i wyciągamy.
Szybko, fotomę.
Ale pięk, pięknie, normalnie wjechał.
Ale on to wjechał, prosto wjechał.
Ale motor trzymał.
Kurek,
Ja pierdziu. Kolejny nur. Ja.
Taki był fajny motor.
Ale motor trzymał.
No trzymał, a co miał zrobić? Przecież by, kto by go wyłowił? Małola trzeba było nagrywać od początku.
Za szybko wyciągali.
Ja chciałem nagrywać, to ten foka mnie wpierdolił.
Eee, no razem, kurwa. Eee, eee.
A jeszcze z tłumika woda leje.
Trzeba go do góry podnieść.
Patrz. Wszystko jest w cylindrze, kurwa.
No,
Titanic.
Nie, to nie ma tego palić.
Nie, podejść.
Nie, trzeba go podnieść.
dobra, akcja stop.